Jesteśmy na targach poznańskich, drugi dzień przed nami. Oj, proszę Państwa, jakie tłumy spotykamy na swojej drodze. My spokojnie prowadzimy audycję w naszym radiowym stanowisku, a teraz jest ze mną szczególny gość, którego darzę ogromną sympatią, o czym doskonale mój gość o tym wie, pani Joanna Jurgała-Jureczka, historyk literatury, autorka wielu książek o familii Kossaków, zresztą nazywana pani jest kronikarką rodziny Kossaków, ale dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat książki najnowszej, którą możemy już znaleźć na tegorocznych targach. W ogóle to dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, sympatia odwzajemniona. Bardzo się cieszę, że Radio Poznań przywita mnie tutaj na targach, bo od tego wywiadu zaczyna się moje rozmawianie o nowej książce.
Tak, ta nowa książka, drodzy Państwo, nosi tytuł Na gorącym uczynku. Wskazuję teraz tę książkę w stronę naszej kamery i to są duchy artystów. Dobrze, to może od samego początku, bo pani jest znana z, z ogromnej skrupulatności, rzetelności literackiej, ale też i historycznej. Jacy autorzy, jacy bohaterowie pojawili się w tej książce?
Tak, cała plejada, właściwie to jest cała grupa postaci, które przytrafiały mi się przy okazji pisania między innymi o Kossakach. Jest i Wyspiański, jest Ochorowicz, jest Reymont, jest, są Kossakowie, ale tylko w dwóch bodajże rozdziałach. Jest Piłsudski, jest Konopnicka. Mogłabym wymieniać i wymieniać, ale to są postacie przyłapane in flagranti, czyli na gorącym uczynku, inaczej niż w szkole.
Mhm. Tak, no właśnie, bo tak naprawdę bohaterów, bohaterów tej powieści znamy z lektur książek szkolnych, ale oni tutaj przedstawieni są troszeczkę w innym świetle. Nie tak, jak nas uczono w szkole.
Oczywiście w czasach, o których piszę najczęściej, a więc to jest dwudziestolecie międzywojenne, to jest przełom wieku, to jest Młoda Polska, już wtedy też były tabloidy. Mówiono między innymi o tym, że Konopnicka czeka na swojego Hezika, który pokaże jej odsłonę szlafrokową.
Mhm.
Tak, sypialniano-szlafrokową było takie pojęcie. Proszę jednak nie myśleć, że ta książka dotyczy tylko szlafrokowo-sypialnianych historii, bo to przyłapywanie na in flagranti ma także znaczenie bardzo poważne.
Nie, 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 absolutnie nie.
Ale faktycznie jest tak, że wydobywam spośród tych wszystkich postaci i spośród ich różnych wątków, losów, te zdarzenia, które wcale nie są powszechnie znane, które pokazują ich inaczej, które ściągają z piedestału, które powodują, że te pomniki czasem puszczą oko, mrugną, poruszą się.
Mhm, na przykład Mickiewicz o czym marzył, o czym śnił.
Ach, no Mickiewicz śnił o różnych rzeczach.
Ale między innymi właśnie z ziemi poznańskiej niby bardzo chciał pojechać do powstania, które wtedy no, było na ustach wszystkich, w myśli wszystkich, ale tutaj zatrzymały go piękne oczy kobiet, więc miał jechać do Warszawy, jakoś nie dotarł.
Mhm.
I tu działy się także i rzeczy bardzo ciekawe związane z powstaniem Reduty Ordona, a potem pewien benedyktyn, którego tutaj także państwo mieliście w, na ziemi poznańskiej, miał bardzo piękną, monumentalną, cudowną kartę swoich losów związanych z czasami drugiej wojny światowej i niejako powtórzył to, o czym pisał Mickiewicz w Reducie Ordona. O tym też jeden z rozdziałów książki.
Mhm. Pani znana jest z tego, że zawsze pracuje z takim ogromnym zaangażowaniem. Sprawdza pani dokumenty z przeszłości, wiele godzin spędza pani też w archiwach. Podejrzewam, że sporo czasu też musiała pani poświęcić na to, by powstała ta książka.
Oczywiście też szperanie w archiwach, kiedy na przykład pojechałam do Ossolineum po to, żeby zdobyć dokumenty nowe dotyczące Kossaków, przez pomyłkę podano mi szpulę z dokumentami, z mikrofilmami, które dotyczyły Juliana Ochorowicza. I pierwsza rzecz, jaką zobaczyłam, to był duch.
Tak, jest mowa o, mowa o tym w książce, tak. Mhm.
O, no właśnie, to był duch. W związku z tym przekierowała, przekierował przypadek archiwalny moje myśli na Juliana Ochorowicza, który okazał się być tak fantastyczną postacią, badającą duchy między innymi. Mówiono o nim, że wywołuje duchy, ale to był, czy, czy, czy przy, uczestniczy w seansach spirytystycznych, ale to były tak, to były bardzo naukowe jego prace i publikacje.
Mhm. Mhm.
Był to znakomity, e, dzisiaj powiedzielibyśmy współczesny Tesla. Mam nadzieję, że go, ta książka Na gorącym uczynku pokaże go, ponieważ on jest mi bliski także i w sensie bardzo dosłownym, niedaleko mojego domu. Ja mieszkam na Śląsku Cieszyńskim. W Wiśle jest Muzeum Ochorowicza. On tam mieszkał, on tam wywoływał duchy, tak mówiono, i tam do dzisiaj się ludzie boją. Mówią, że dzieją się rzeczy bardzo dziwne, niezwykłe. O tych niezwykłościach w najnowszej książce.
Tak, Duchy artystów w najnowszej książce Joanny Jurgały-Jureczki Na gorącym uczynku. Książka została wydana nakładem wydawnictwa Zysk i Spółka. Zabieram się za czytanie, bo jestem tak w połowie powieści. Państwa też zachęcam do lektury i też zapraszamy na spotkanie z panią Joasią. Dzisiaj o godzinie szesnastej poprowadzi pani spotkanie autorskie z Elżbietą Cherezińską.
Tak, tak, wielka historia, która dzieje się na naszych oczach i wielka historia, którą opisuje Ela Cherezińska w swoich książkach, myślę, będą miały wiele wspólnego i będziemy o tym z nią rozmawiać dzisiaj o godzinie szesnastej.
Mhm, a jutro?
A jutro e, znakomity pisarz, a jednocześnie redaktor prowadzący e, moich książek, Jan Grzegorczyk, poprowadzi spotkanie ze mną w samo południe na głównej scenie. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam.
Proszę Państwa, piękny weekend z książkami i ze spotkaniami z tak cudownymi literatami jak pani Jasia właśnie przed nami. Pięknie dziękuję. Do zobaczenia niedługo w takim razie na spotkaniu autorskim, a Państwa zapraszamy tutaj do nas, Radio Poznań, na Targach Książki w Poznaniu.
Dziękuję bardzo.